Jako tako. O Japonii i nie tylko. Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj wiadomości, czyli co piszczy w japońskiej prasie. Co tam, Łukasz, piszczy w japońskiej prasie na pierwszej stronie?
No, dzisiaj od rana Big News to jest taki, że rząd zdecydował o wypuszczeniu wody skażonej substancjami radioaktywnymi do morza w 2023 roku. To jest ciekawe, czyli do oceanu, tak.
Do oceanu.
Ogłaszają to teraz, a spuszczenie wody ma być za 2 lata. No.
Mówią tak, jakby tego nie robili co miesiąc, nie?
Tak jakby tego nie robili co miesiąc, tak. Pewnie mówią o tych wszystkich strasznych ilościach, która tam się nazbierała woda, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, woda jest zbierana do beczek ogólnie, tak? Tam są setki beczek, znaczy beczek, zbiorników wkoło Fukushimy, gdzie tą wodę zbierają. Tam podobno w ogóle jest jakiś system odkażania tej wody, nie?
Tak,
Odradioaktywniania jej.
to w naszym poprzednim odcinku o trzęsieniu ziemi opowiadaliśmy, że reaktor ciągle musi być chłodzony, ciągle jest zalewany wodą i to potrwa jeszcze przez najbliższe kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat. Tą wodę po jakby ochłodzeniu tego reaktora, ponieważ ona jest radioaktywna, jest zbierana w specjalnych właśnie takich wielkich, gigantycznych zbiornikach i powoli kończy się fizycznie miejsce na te zbiorniki.
Tak.
One są w pełni zapełnione niemalże i tak zaczęły się procesy odkażania tej wody, ponieważ ona jest bardzo radioaktywna, bardzo jest skażona. To nie jest taki prosty proces, żeby ją odkazić, więc do tej pory robiono to na dwa sposoby. Jeden to był taki, że usuwano najbardziej niebezpieczne składniki w tej wodzie radioaktywne i tą wodę po prostu spuszczali do oceanu, a tą, która nie dało się jej oczyścić, zostaje ciągle w tych dużych zbiornikach. Nowy pomysł jest taki, że jest nowy sposób odkażania, że ta woda będzie mogła wrócić normalnie do obiegu, czyli będzie na tyle czysta, że może wrócić do natury. No ale to ciągle ten proces filtrowania jest bardzo wolny i to na pewno nie uda się.
I nie ostateczny, znaczy nie całkowity.
Tak, nie uda.
Tutaj gazeta nam odpowiada, że proces usuwa z wody stront i ces, ale zostawia tritium.
Tritium.
Tritium, czyli tryt?
Czyli tryt, czyli najdroższy pierwiastek na świecie.
<laughs> Tritium? Tryt?
Powinien zrobić na tym w ogóle multimiliardowy w ogóle dochód. Tryt to jest taki bardzo fajny, który jest używany na przykład na zegarkach i taki świeci się w nocy.
Aha, to świeci, nie?
Tak.
No ale <clears throat> tutaj gazeta pociesza nas dalej, czytamy. Tryt ma mały wpływ na ludzkie zdrowie.
To się zgadza.
No wierzymy, tak. Mam nadzieję, że ma też mały wpływ na zdrowie ryb i innych żyjątek w morzu. A co do strontu, taka śmieszna ciekawostka może, bo to, tak jak Marek wspomniał, <laughs> spuszczają tą wodę już nie od dzisiaj, od jakiegoś czasu. Ale Japończycy się za bardzo nie przejmują, ponieważ stront osadza się podobno najbardziej w kościach, czy też w ościach.
I wystarczy nie jeść kości, tak? Tak się Japończycy pocieszają, a że sashimi jest bez kości, <laughs>
To nie ma wpływu na kuchnię, tak.
to nie ma wpływu. Tak? Nieważne, że ta woda jest jakaś tam radioaktywna, grunt, że się kości nie oblizuje. No dobrze.
To był news z pierwszej strony. Zobaczmy, co tam dalej jest.
A jeszcze może cofniemy się trochę z newsami. Dawno nie było nas z newsami. Chcieliśmy tylko potwierdzić, że w tym roku igrzyska się odbędą, ale bez udziału publiczności z zagranicy. Czyli no to takie igrzyska, nie igrzyska, tak?
No nie, ja też czuję się trochę taki oszukany, nie?
Oszukany, nie?
Bo walczyłem o bilety, czekałem na stronie internetowej przez 49 minut, żeby się ona odświeżyła, żebym mógł kupić bilety.
<laughs>
Znaczy tą loterię tam, w którymś tam z odcinków wiadomości żeśmy opowiadali na temat tej w ogóle chorej psychicznie loterii.
Tak, tak.
No i teraz się nawet okazało, że ci, którzy byli szczęśliwcami, wydali swoje pieniądze, no to co?
Podobno nie można zwrócić tych biletów.
No, słyszałem, że chyba nie zwrócą.
No.
Nie będą mogli też się udać, no jeżeli byli z zagranicy, więc no nie wiem. Ale z drugiej strony też słyszałem, że będą mogły wejść, w sensie Japończycy, osoby tutaj z Japonii, ale w ograniczonych ilościach, tak.
Tak, Japończycy podobno tak, no ale w ograniczonych ilościach, no ale no to wtedy jak, czy to jest fair play, czy nie, no to no powiedzieć, tak, no bo
No i z Łukaszem też żeśmy zgadywali, które z krajów pierwsze się wycofa z olimpiady. No i proszę, długo nie trzeba było czekać. Korea Północna się wycofała.
Korea Północna się wycofała. No, gratulujemy ruchu, zobaczymy właśnie, kto będzie kolejny.
Czekamy, kto będzie następny. Może tak, jak się wycofają właśnie Stany Zjednoczone lub Anglia, to myślę, że
Nie no i trzeba we wszystkim doszukiwać się jakichś pozytywów. Ja liczę na to, że mimo nawet jak nie przylecą kibice z zagranicy, to i tak igrzyska będą miały na tyle pozytywny wpływ, że zmienią się procedury. Może Japończycy wprowadzą jakieś nowe procedury, ułatwią, przyspieszą niektóre procedury wejściowe do Japonii, co może zaowocować, mam nadzieję, jakimś ułatwieniem podróży zagranicznych już po zakończeniu olimpiady igrzysk.
no, ja tam jedynie cieszę się z tego, że wiele dróg nowych powstało albo wyremontowali, głównie jeśli chodzi o autostrady.
<laughs> Tak, to akurat nie zostało. Tutaj to zostało. Infrastruktura zdążyli bez przeszkód. No niestety nie będzie ona w pełni wykorzystana, nie?
Tak, no tam były właśnie jakieś przewidywania, że zabraknie betonu, że zabraknie cementu, no ale z tego, co teraz właśnie widzę, to część jednak jednak jest opóźniona, w sensie po prostu priorytet jest o wiele niższy.
Mhm, tak.
Tam chodziło o to miasteczko, które mieli wybudować, więc chyba nie wybudują tak na teraz, tylko tam do 2025, dobrze pamiętam.
No.
No i tak to się zamieni potem w jakiś resort, czy w jakieś tam hotele. W każdym razie, no tutaj, no takie życie codzienne, no to widzimy jakieś tam ulepszenia, no bo nie wiem, mamy nowsze pociągi, mamy troszeczkę zmienione drogi, więc troszeczkę jest to odnowione, no ale no cóż.
Tak, trochę się pozmieniało. Nie jest to skok taki jak 60 lat temu.
Tak.
60, nie? 60 lat temu, niecałe. Podczas pierwszych igrzysk w Tokio, czyli w 1964 roku. No dla Japonii to był naprawdę skok jakościowy, skok cywilizacyjny wręcz. Wtedy wszystkie obecne autostrady wybudowano. Shinkansen wtedy powstał, czyli ten szybki pociąg.
Tak.
Cała infrastruktura, stadiony, nie stadiony, to tak naprawdę wszystko powstało na tamtą olimpiadę, na igrzyska w 1964 roku. W tym roku, znaczy w zeszłym roku tak naprawdę, Japonia jakby jednym z powodów, dla których Japonia, przepraszam, nie Japonia, tylko Tokio, tak, bo to jest Tokio jest tutaj hostem, zostało wybrane, to właśnie to, że oni wykorzystają jak najwięcej się da, czyli że będzie jak najmniej inwestycji w coś nowego, tylko postarają się wykorzystać to, co już było.
Mhm.
I faktycznie, no, tym razem nie było aż tak monumentalnych budowli, aż tak monumentalnych inwestycji w jakąś nową infrastrukturę. Było to raczej polepszanie, usprawnianie i plus parę jakichś tam nowych stadionów, no, przebudowa taka.
Ta przebudowa tam była. To się zgadza. Tam prawie też jest kilka nowych zjazdów, wjazdów do autostrad pod tym względem, ale nie są to jakieś takie naprawdę zmieniające zupełnie.
Mhm. No Maglu nie powstał, nie? Maglev nie powstał.
Maglev tak, maglev tutaj przez okno widzimy, że ciągle się buduje.
Budują coś tam, znaczy dziura na razie tylko jest.
Tak, jest dziura w ziemi, no ale
Zobaczymy. To czekaj, kiedy to ma być? 27 chyba rok, tak?
no jest szansa, że za naszego życia się przejedziemy.
Za naszego życia, może pandemia do tego czasu minie, także akuratnie na...
Na lunch skoczymy sobie do Nagoi.
<laughs> Tak. Szybkim pociągiem, znaczy szybkim, jeszcze szybszym pociągiem.
Jeszcze szybszy.
Ale ogólnie życie to w Japonii wraca do normy, można powiedzieć.
No,
Coraz więcej osób w pociągach, tłoki się robią, restauracje pozajmowane, czasami nawet trzeba zaczekać na zewnątrz, bo już tyle ludzi jest.
to się zgadza. Korona ciągle trwa, no ale to jest bardzo ciekawy eksperyment teraz, bo w Osace, w drugim największym mieście w Japonii, zniesiono wszelkie ograniczenia. W Tokio ciągle utrzymano te ograniczenia i codziennie w wiadomościach mamy porównania, jak to działa, czyli ile jest nowych chorych w Osace, ile jest nowych chorych w Tokio. No, tutaj łatwo było do przewidzenia, no w Osace te numery są o wiele wyższe niż w Tokio, ale no pod tym względem no to już jakby jest stabilnie, można tak powiedzieć.
Mhm.
Był ten pik, teraz troszeczkę się obniżył, teraz znów troszeczkę wzrasta, no bo wiadomo, były okres sakur, czyli różne tam spotkań na zewnątrz i wewnątrz. Restauracje ciągle są otwarte, niektóre krócej, niektóre dłużej, bo to także się tam zmienia te przepisy raz do 20, raz do 21.
Tak.
No ale no życie takie no w zasadzie za dużo się nie zmieniło, wraca, znaczy inaczej. Jest więcej osób na mieście, jest więcej osób w pociągach. Ja byłem na przykład w zoo, tam było naprawdę myślałem, że nikogo nie będzie poza zwierzętami. Okazuje się, że wszyscy mieli ten sam pomysł. Było naprawdę bardzo dużo osób. W parkach także jest dosyć sporo. No ale no ciągle wszyscy noszą te maseczki jednak, myją ręce, są te alkohole, dezynfekują się, w pociągach są ciągle otwarte okna. Właśnie coś mnie <clears throat> gardło zaczyna boleć przez to. Nie to, żebym tyle jeździł pociągami, no ale jest lepiej, no ale to ciągle jeszcze nie jest to. Jeszcze ciągle czekamy, żeby to się wszystko skończyło.
No jest trochę strach, nie? Jednak ciągle jeszcze wisi jakiś tam Strach, czy to się skończy, czy nie skończy. No, tym bardziej, że szczepienia nie idą tak, jak każdy by sobie tego życzył.
Tak.
Strasznie opornie to idzie, bardzo powoli. Jeszcze Japonia jest ciągle na poziomie szczepień dla osób starszych i to tych takich na razie chyba najstarszych. Czyli to kiedyś wyliczaliśmy, tak, że jak dojdzie do nas, to 100 ileś lat minie, tak? Jak będziemy szli tym tempem.
No, tak, to się po prostu nie uda. Widziałem właśnie wczoraj w telewizji, jak tam szczepili 102-latka i tam były pierwsze osoby i to było 340 osób było zaszczepionych tutaj w Tokio, w tym w Fuciu, czy w Hachioji, przepraszam, w Hachioji.
Mhm.
To było pierwsze 345 osób w ciągu tygodnia, więc no, prędkość jest oszałamiająca. Mają niby przyspieszyć do 12 tysięcy tygodniowo. No zobaczymy. Na Okinawie także zaczęli już pierwsze szczepienia. W kilku prefekturach już zaczęto właśnie szczepienia tych właśnie osób na razie powyżej chyba 90 lat, z tego co wiem. Więc
Ale to chyba to wynika też z małej ilości szczepionek, która dociera do Japonii. Jak oglądałem w wiadomościach, mówili o tych kartonach, bo to w jakichś kartonach przychodzi i że na te prefektury takie dalsze to przypada jeden czy dwa kartony, a jeden karton to jest tam chyba 1000 dawek czy coś takiego.
tak.
No to same liczby mówią za siebie, tak?
Tak, poza tym ciągle jest ten problem z tymi strzykawkami, które za dużo zasysają tego, więc używają jakichś także strzykawek importowanych.
Aha, no tak. <laughs>
Nie wiem, słabo to wygląda, no ale no zobaczymy.
Czyli na razie maseczki, mycie dłoni, dystans i jakoś damy radę.
Tak. Tak jest.
Byle do olimpiady, tak? Byle do igrzysk.
Wtedy wszyscy zachorujemy. <laughs> Tak, no i dalej mamy ciąg dalszy no, dramy, historii.
Dramy.
To jest historia właśnie księżniczki Mako i jej narzeczonego Kei Komuro. Więc pan Komuro jest młodym prawnikiem. On zaprzyjaźnił się z księżniczką już jakieś tam parę ładnych lat temu. Sprawa wygląda tak, że oni mieli wziąć ślub, jak dobrze pamiętam, chyba 3 czy 4 lata temu. Wtedy było trzęsienie ziemi w Kumamoto, więc musieli przełożyć ślub ze względu na żałobę narodową. Później następny termin to był, że był wielki tajfun i powodzie. Znów musieli przełożyć ceremonię. Później, kiedy już się zbliżało, że będzie zaraz, no to cesarz abdykował. Następne, co tam było? Wiem, że coś jeszcze było i w każdym razie no, nie mogą wziąć tego ślubu. Ja nie wiem, jakby nie mogli wskoczyć do Las Vegas 15 minut załatwić sprawy.
<laughs> Może nie chcą, może nie chcą. No.
Nie, myślę, że chcą. I, no ale wiadomo, ma być impreza na całego, no, wydarzenie, po prostu wielkie święto narodowe. No i wychodzą takie małe różne ciekawostki teraz, tak? No bo wiadomo, skandale to najlepiej się sprzedają. Okazało się, że przez pewien okres czasu przyjaciel rodziny Komuro, ponieważ tam nie było taty w rodzinie, więc była tylko mama, samotnie go wychowywała, wiadomo, studia prawnicze do tanich nie należą, Więc mieli przyjaciela, który powiedział, że on tutaj bezinteresownie wspomoże finansowo. No oczywiście można się tutaj łatwo domyśleć, że jednak ten przyjaciel wiedział o tym, że jednak się spotyka z księżniczką, więc pewnie głównie mu chodziło o jakieś wykupienie wpływów. W każdym razie ta historia ciągle się toczy. Była w sądzie rozprawa, gdzie pokazywał zdjęcia ten sponsor, że buty nowe razem kupują, czy garnitur, krawat tutaj, tak. Ten młody prawnik teraz pracuje w kancelarii, więc zarabia pieniądze, więc zwrócił mu za to. Ten nie przyjął tego, <laughs> więc no tam jest taka po prostu historia, że tam mamie dał tam jakąś torbę i tak dalej, i tak dalej. No i kręci się to wszystko jakoś tak dziwnie. Ten tu próbuje. Potem w telewizji widziałem wywiad właśnie z tym sponsorem, który się zarzekał, że absolutnie on nie chce nic poza zwrotem tych kosztów, które jakby poniósł, a teraz nie odzyska ich. No nie wiem, to jest jakieś dziwne po prostu to wszystko. No, myślę, że gościu liczył na to, że będzie miał jakiś łatwy dostęp do rodziny cesarskiej, a tutaj się okazało, że tak prawnik trochę się podszkolił, młody chłopak <laughs> i go po prostu odciął, zwracając mu pieniądze. I ta saga się ciągnie i tutaj co jakiś czas wraca to ciągle do jakby tutaj
No ciekawe, jak to się zakończy, nie?
na łamy różnych gazet, tak.
Czy ożenią się, czy się nie ożenią, czy pobiorą się, czy nie pobiorą.
No miejmy nadzieję, że jednak no podobno w tym roku mieli się pobrać, no nie wiem.
Czy w zeszłym nawet, nie?
Nawet w zeszłym, no.
No cóż, no.
Zobaczymy.
Dobra drama polega na tym, że trwa.
Że trwa.
<laughs>
<laughs> Tak jest. Okej.
A tu się jeszcze jakieś akcje duże dzieją.
A, tutaj już kronika kryminalna teraz.
Proszę, proszę, tak. Kronika kryminalna.
Tak, tutaj była sensacja, tak, w Hokodake.
Huh. Hakodate.
Hakodate, przepraszam.
Tak. Yakuza zwęszyła nowy interes, że będą przemycać ogórki morskie, czyli to są te namako, tak?
Na Mako.
Namako to są takie żyjątka, takie, co to są? No takie sea cucumbers, tak? <laughs> Takie ogórki.
Ogórki
To takie wygląda jak wydrążony ogórek. Faktycznie, bo to bardzo zbliżone jest do ogórka.
smakuje inaczej.
Smakuje inaczej, jest to uważane jako smakołyk. No ja osobiście no, nie wiem dlaczego, ale faktycznie to są przysmaki, szczególnie to jest przysmak dla Chińczyków szczególnie i potrafią zapłacić za japońskie namako bardzo duże pieniądze i prawdopodobnie to stało za tym, że yakuza zwęszyła tutaj fajny interes, bo zamiast tam się zajmować tam, wiadomo, tym, czym się zajmują do tej pory, no to postanowili zainwestować w butle z tlenem, płetwy, <laughs> siatki i połów tych sea cucumber, znaczy połów, no to jakby sami tak wyciągali od kogoś, tak, bo jakby to sami łowili, to jeszcze to nie trafiłoby to może na główki gazet, tak, ale oczywiście tu od jakichś tam rybaków podpływali, rozcinali, zabierali i dalej to popychali.
Wyciąganie ich po prostu. Tak.
Nie chcę tutaj rzucać sumami, ile to kosztują takie te sea cucumbers, ale a nie, to jest nawet napisane chyba. To są drogie rzeczy. Ja widziałem, ile w stanie są Chińczycy zapłacić nawet w Wietnamie za paczkę tych namako. To są niesamowite pieniądze, nie? A szczególnie jeszcze jak to są japońskie namako, o, to już w ogóle.
No jest, no wiadomo, yakuza próbuje na różne sposoby, jak tu na lewo zarobić pieniądze.
Tym bardziej, że kolejny news czytamy, rok do roku spada <laughs> liczebność Jakuzy. Mamy 16 rok z rzędu, kiedy liczba członków spada.
No tak, no bo w Japonii organizacja przestępcza no, powinna być zarejestrowana, tak? Czyli jak jesteś członkiem yakuzy, to się powinieneś zarejestrować na policji. Tak, dzień dobry, <laughs> jestem członkiem yakuzy. Brzmi paradoksalnie, tak, brzmi paradoksalnie, no ale tak było przez długie lata.
No, tylko proszę być grzecznym, nie?
W każdym razie teraz właśnie są różne organizacje, które tam podają liczebność yakuzy i teraz jest chyba około 20.
Czekaj, to jest ciekawe. Mam 20, tak, prawie 26 tysięcy. Czy nie wiem, to dużo, czy mało? Nie wiem, jak to.
Nie no, było ponad 300 tysięcy, jak jakieś pamiętam.
No, ale to dawno temu chyba, nie?
No, dawno temu.
Teraz 25 900. Z tego tylko 13 tysięcy jest pełnoprawnymi, czy też <laughs> jak to ładnie gazeta podaje, full-time members.
Tak.
<laughs> To ciekawe, kim są ci nie full-time members.
No pewnie jakaś tam cimpira, która dorywczo tylko
Dorywcze, takie przynieść, wynieść, pozamiataj, nie? Coś pewnie na tej zasadzie.
odstrzel kogoś. No.
<laughs> Nie, to nawet się tym nie zajmują.
To tylko na filmach.
Aczkolwiek było niedawno, nie?
Tak.
Gdzieś tam się coś postrzelali w jakimś tam mieście, bo były rozgrywki, kto zostanie bossem, to się trochę postrzelali, ale to jest takie strzelanie takie kurtuazyjne takie, biorąc pod uwagę, co się dzieje na przykład w Stanach, czy w Meksyku, czy nawet w Europie. To tutaj to i tak jest jeszcze spokojnie, nie?
Tak, ale też właśnie ten spadek liczby członków yakuzy także zezwalają na obecność koronawirusa i problemy z wyłudzaniem haraczy i ich działalnością nielegalną, więc...
O, ludzkie pany, no. <laughs>
<laughs> Ja mam jeszcze taki temat, to jest Okinawy.
O.
Tam jest jedna z największych baz amerykańskich. Okazało się, że baza amerykańska zanieczyszcza wodę pitną. Tam na wyspie właśnie to jest ta baza Kadena się nazywa.
Mhm.
Byłem tam nawet. Okazuje się, że mają takie środki gaśnicze do gaszenia paliwa lotniczego i samolotów. I te środki gaśnicze, ta piana taka, zawiera jakieś tam chemikalia, które są bardzo szkodliwe dla zdrowia.
Mhm.
I generalnie oni powinni specjalnie utylizować, tak? Czyli powinni oddać do specjalnej fabryki, która to oczyści i zutylizuje, spali pewnie w jakiś tam bezpieczny sposób. No i co zrobili amerykańscy żołnierze? Niby w wypadku przestarzałe, znaczy te, które termin ważności wygasł, wylały się, tak, zbiorniki. No i wylały się do ziemi. Chociaż raporty są dwa, znaczy sprzeczne, nieoficjalne, bo Amerykanie zabraniają, znaczy inaczej, prawo z tych lat 60. zabrania japońskiej policji, czy jakimś prokuratorom, czy jakimkolwiek innym urzędnikom wejście na teren bazy.
No tak.
Więc mogą mierzyć tylko na zewnątrz. Rząd Okinawa oczywiście mierzy poziomy rozmaite, bo to już jest nie pierwszy raz. Tym razem tak to skazili, że jest to bardzo poważna sytuacja. No i pozwolili po raz pierwszy, to jest jakiś w ogóle ewenement, pozwolili na dochodzenie wewnątrz bazy, no ale tylko w niektórych momentach, znaczy na dochodzenie, na pobranie próbek, ale tylko w wybranych miejscach, nie wszędzie.
Mhm.
No ale no wyszło ponad normę. Oczywiście było tam wielkie zażalenie i prośba i całe wszystko wyjaśnienie. No i właśnie po wewnętrznym dochodzeniu przez żołnierzy, znaczy przez, jak to się nazywa, policję wojskową, właśnie odkryto, że z beczek wylano kilkaset litrów właśnie tego płynu gaśniczego.
Mhm.
To jest drugi taki teraz przypadek, bo wcześniej była taka sama historia parę lat temu. Wtedy to z kolei zrobili barbecue żołnierze i te barbecue się tak rozpaliło i się po prostu wybuchł mały pożar, że użyli tych właśnie środków gaśniczych właśnie gdzieś na zewnątrz, w jakimś ogródku. No i to też przesiąkło potem do wody.
No.
Więc no, to nie jest pierwszy incydent, ale tym razem jest bardzo poważny. No i niestety tam wiele, wiele jest osób tych, które mieszkają najbliżej bazy, nie mogą korzystać ciągle z bieżącej wody.
No to nieciekawe.
No i próbują zmienić to prawo, żeby no, pozwolić na jednak jakieś prawne działania wewnątrz bazy, no ale niestety
Nie, no to jest Ameryka, wojsko. Raczej słabo, słabo to widzę.
nie chcą tego zmienić. Tak, to chyba w całej historii chyba tylko 2 czy 3 razy pozwolono na inspekcję wewnątrz.
Mhm.
Tutaj, bo wiem, że było tutaj, jak były skargi odnośnie głośnych samolotów, to były skargi tutaj niedaleko Tokio, w Nerima, w bazie Nerima, a drugie to było właśnie w Okinawie, jak te Ospreje, które tam się rozbijały i tam też ludzie protestowali, czy tam odpadały z nich różne rzeczy.
Mhm, mhm. Tak.
To było chyba tylko 2 razy, jak pozwolono, tak?
No to jest też ciekawy temat w ogóle te bazy amerykańskie w Japonii. To jest kolejna drama, już od kilkudziesięciu lat się tocząca. Przeniosą się, czy się nie przeniosą, wyniosą się, czy się nie wyniosą. To jest ciekawe, bo to jest, tak się wydaje, że to jakieś tam, że jest sobie baza i tyle, tak? Ale to ma ogromny wpływ na lotnictwo cywilne, na życie wokół bazy, właśnie na jakieś zagrożenia militarne. To ma ciągle ogromny wpływ na to, jak Japonia funkcjonuje, jak tutaj życie funkcjonuje.
I to się jeszcze chyba długo nie zmieni. Są jakieś z każdej strony jakieś ustępstwa, zależy jaka jest administracja w Ameryce.
Zgadza się.
Czy na razie Trump chciał, żeby Japonia płaciła za te bazy. Teraz już nie muszą płacić, bo jest nastał Biden. Aczkolwiek no nie wiadomo, jak to się dalej wszystko potoczy.
Zgadza się. No to w którymś odcinku także opowiadaliśmy, pamiętasz, było tam o F-35, co tam, tak, tym co zatonął.
Aha, ten co zatonął, nie?
Także tam wspominaliśmy, że spadł, tak, zatonął, bo spadł.
Znaczy spadł, nie? Bo on zatonął, bo spadł. <laughs>
Kiedy właśnie także się okazało, że cała przestrzeń powietrzna nad Japonią jest kontrolowana przez amerykańską armię i japońskie samoloty muszą prosić o zgodę na przeloty w różnych rejonach i to także wspaniałomyślnie zgodzili się oddać jedną część z przestrzeni tutaj właśnie nad Hanedą.
Mhm. Tak.
Właśnie to było przygotowanie do olimpiady, żeby więcej samolotów mogło bezpośrednio tutaj lądować, a nie kluczyć w lewo, w prawo i tu kombinować, żeby podejść do lądowania, przez to no, przepustowość miała się zwiększyć.
Mhm. Mhm. No i zwiększyła się, ale niestety nie trafili <laughs> z czasem.
I nie... Tak. Nie trafili z czasem.
<laughs>
I na koniec jeszcze taka może ciekawostka, nowinka. Teraz obchodzimy stulecie stosunków dyplomatycznych.
Znaczy już obchodziliśmy w 2019, ale to ciągle jakby obchody jeszcze trwają.
Tak, jak jeszcze trwają, tak. Tak, obchody ciągle trwają.
<laughs>
Stuletnich relacji dyplomatycznych między Japonią a Polską i była właśnie wystawa znaczków filatelistycznych, które zostały właśnie specjalnie na tą okazję przygotowane. One powstały ASP, projektantką była Polka w konkursie i to jest taki bocian.
Taki ala origami, nie?
Tak, taki origami bocian.
<laughs>
I była właśnie wystawa znaczków. Można było właśnie podziwiać tej okazji nie tylko znaczki, ale także kartki pocztowe, były także ozdobniki, były także polskie znaczki. No i lekka taka zarysowanie historii, które właśnie pokazuje, że już Polska i Japonia w dobrych stosunkach są od prawie 100 lat. Była historia tych dzieci syberyjskich, które tutaj były w Japonii i ten ośrodek ciągle istnieje. Była także historia z kolei po bombie na Hiroshimie i Nagasaki, że także była pomoc z Polski. Był także kącik poświęcony panu Sugiharze, który wystawiał paszporty nie tylko Polakom, ale także Polakom, nie wiem, żydowskiego pochodzenia, którzy dzięki temu mogli uniknąć śmierci, no bo jak to inaczej określić, z rąk nazistowskich Niemiec.
Tak. Mhm.
To jest dosyć znana historia w Japonii. No oczywiście tak, był także film polsko-japoński.
Mhm, to ekranizacja była, nie? Niedawno też.
Nie oglądałem go. Oglądałeś?
Też nie.
Nie. Ale wiem, że był tutaj, jak był festiwal filmów polskich tutaj w Roppongi, w Tokio, to były wyświetlane. Ja akurat nie widziałem o tym. Więc no, jakieś tam akcenty polsko-japońskie co jakiś czas się pojawiają. Ostatnio także widziałem, był program You, czyli ten dlaczego przyjechałeś do Japonii.
A, no tak.
Znów widziałem kilku Polaków. Nagrania są chyba z zeszłego roku, czy albo nawet wcześniejsze.
No to wcześniejsze, tak.
Chyba takie, które nie przeszły emisji, a może nie były zbyt ciekawe. <laughs> No ale <laughs> mamy coraz więcej Polaków.
<laughs>
Tak, mamy coraz więcej Polaków.
Mamy, no faktycznie. Polonia się rozrasta,
Zmienia, ewoluuje.
ewoluuje. Można znaleźć Polaków w wielu firmach japońskich na stanowiskach programisty. Ogólnie IT, tak, no to jest tutaj jednak praca, którą chyba najłatwiej znaleźć jako specjalista IT, najlepiej programer. Wtedy nawet nie trzeba znać japońskiego najczęściej w wielu wypadkach.
Okej, to w takim razie dziś już się pożegnamy. Dziękujemy, bo zrobiło się ciemno, pada deszcz, chłodno.
No.
Czas wracać do domu.
A właśnie, bo dzisiaj nie jesteśmy samochodem, tak? Dzisiaj się widzimy face to face.
Tak,
W cztery oczy dzisiaj jesteśmy.
dziś nie jesteśmy samochodem. I cóż, dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękujemy.
No jeszcze mamy dzisiaj także rocznicę, bo dziś równo 3 lata temu nagraliśmy nasz pierwszy odcinek o transporcie.
Pierwszy odcinek o transporcie, tak.
Więc naszym wszystkim fanom serdecznie dziękujemy za wysłuchanie nas i zapraszamy do dalszego słuchania, <laughs> tak?
I zapraszamy do słuchania. A my obiecujemy, że będziemy się bardziej przygotowywać.
<laughs> Tak, bo można wyczuć, że dzisiejszy odcinek był trochę taki, no, na szybko zrobiony.
<laughs> No bo korona, no bo wiecie, no.
Tak, rzadko się spotykamy twarzą w twarz, więc niestety czasami, no tak to bywa.
Tak.
No ale następny odcinek będzie dosyć ciekawy, bo będziemy kontynuować o napojach.
Napojach.
Następna będzie herbatka. A po herbacie zrobimy whisky.
A jakże. O, czemu nie?
Więc zrobimy.
Zrobimy whisky. <laughs>
<laughs> To jeszcze raz dziękujemy wiernym słuchaczom i do usłyszenia.
Dziękujemy. Do usłyszenia.